Cześć, Boże, witajcie, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to opowiedział swoim. Ale zanim o słowie, to przede wszystkim wielkie, wielkie Bóg zapłać, staropolskie. Dziękuję Wam w imieniu swoim i całego profeta za 20 tysięcy subskrypcji. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że... Nie, że, że się udało. No i cóż, subskrybujcie dalej, rozsyłajcie, mamy nadzieję, że będzie rosło, ale jeszcze raz wielki, wielki, Bóg zapłać. A kochani, jeśli chodzi o dzisiejsze słowo, to ono idzie za mną od kilku dni, ale myślę sobie, no przecież nie będę omawiał tego, że Jezus powiedział swoim uczniom, Jezus nauczał, Jezus opowiedział. Każda Ewangelia w zasadzie tak się zaczyna, więc mówię bez sensu, ale dzisiaj. To słowo nie pozwoliło mi iść dalej, i uświadomiłem sobie jedną yy, piękną rzecz: że słuchajcie, właśnie tak Jezus kształtował swoich uczniów przez słowo. Oczywiście także przez znaki cuda, które czynił, ale gdyby zestawić na wadze ilość cudów, a ilość głoszonego słowa, to zdecydowanie więcej jest głoszonego słowa. Ono jest codziennie. Codziennie szlifował serca właśnie słowem. Jak sobie pomyślę o swoim życiu, wiecie, na początku mojego kapłaństwa doświadczałem wielu takich cudów, wręcz, wręcz no cudów dosłownie, tak? Później jakby to się zmieniło w jakieś takie dojrzewanie związane z, z wiarą, z, no właśnie z trwaniem, wiernością i tak dalej, już bez może jakichś takich spektakularnych rzeczy. Ale one idą za mną, jestem Panu Bogu za nie wdzięczny. I teraz dostrzegam to, że właśnie gdyby postawić na tej szali te cuda i głoszone słowo, które Pan głosi mi i przez to kształtuje moje serce, to zdecydowanie więcej jest tego słowa. I tak jest w Ewangelii, taka jest prawidłowość. Więc słuchajcie, cieszmy się tym, że jesteśmy w szkole Pana, a On. Opowiada swoim uczniom, naucza swoich. Pamiętacie może kiedyś mówiłem o tym, że uczniowie po hebrajsku to Talmidim. Talmidim to, to słowo, które oznacza tych, którzy pragną za swoim nauczycielem chodzić, słuchać Go mówić, jak on myśleć, jak on, nawet odczuwać, jak on. I to właśnie słowo Jezusa nas pociąga, abyśmy byli Talmidim, abyśmy byli uczniami, więc dzisiaj to do nas jest opowiedział swoim. Nam opowiedział kolejną rzecz, kolejne słowo, kolejne przepowiadanie, które jest dla nas, bo jesteśmy Jego. Jezus opowiada swoim, czyli nam. Piękne to jest. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg wszechmogący, ojciec i Syn i Duch Święty i jeszcze raz dziękuję za 20 tysięcy subskrypcji. Zostańcie z Bogiem do usłyszenia i do zobaczenia jutro.